Umiem się ograniczyć, umiem też żyć w obfitości. Wszędzie i we wszystkim jestem wyćwiczony. Umiem być nasycony, jak i głód cierpieć, obfitować i znosić niedostatek. List do Filipian, czwarty rozdział, dwunasty werset. Na podstawie książki Sary Young, Jezus słucha. Wierny Zbawicielu, chcę żyć tak blisko Ciebie, jak tylko mogę, chwila za chwilą. Czasami jednak pozwalam, by trudności odwracały moją uwagę od Twojej obecności przy mnie. Kiedyś myślałam, że moje okoliczności decydują o jakości mojego życia. Całą energię wkładałam więc w próbę kontrolowania tych sytuacji. Czułam się szczęśliwa, gdy wszystko szło dobrze i byłam smutna lub zła, gdy sprawy nie układały się po mojej myśli. Nie kwestionowałam tej korelacji pomiędzy moimi okolicznościami i moimi uczuciami. Biblia jednak mówi mi, że możliwe jest poprzestawać na tym, co się ma. Pomóż mi wkładać więcej energii w ufanie Ci i cieszenie się Twoją obecnością. Zamiast pozwalać, by moje szczęście zależało od okoliczności, chcę połączyć moją radość z Tobą i Twoimi cennymi obietnicami, tak jak mówisz do mnie w swoim słowie. Ja jestem z Tobą i będę Cię strzegł, gdziekolwiek się udasz. Zaspokoję wspaniale każdą Twoją potrzebę. Żadne stworzenie nie zdoła Cię odłączyć od mojej miłości. W Twoje ukochane imię, Jezu. Amen.